Agnieszka Woźniak-Starak chwali się długimi nogami w butach niebotycznym obcasie, \czasem lubię mieć 190 cm \, foto. Nie da się ukryć, że na przestrzeni lat aparycja Agnieszki Woźniak-Starak uległa wyraźnej ewolucji. Gwiazda przykłada ogromną wagę do swojej estetyki, a w dobieraniu stylowej garderoby, oczywiście z najwyższej półki, pomagają jej wzięci styliści. W szafie 44-latki znaleźć można ciuchy z metkami najważniejszych projektantów. A prowadząca Dzień Dobry TVN szczególnie upodobała sobie takie marki jak Chloe, Fendi, Maison Margiela czy Balenciaga. Agnieszka Woźniak-Starak okutana w szarości drepcze przez Marszałkowską. Dba o styl nawet zimą, zdjęcia. I choć nie wszystkie eksperymenty Agnieszki przypadają do gustu pudelkowiczom, nie można elegantce odmówić inwencji i drygu do mody. Zdarza się, że Woźniak-Starak udaje się obronić nawet te najbardziej osobliwe stylizacje, za które inne celebrytki spotkałyby się zapewne z mało entuzjastyczną reakcją internautów. Agnieszka Woźniak-Starak w zimowej czapce maszeruje do Porsche za ponad 200 tysięcy w towarzystwie Pauliny Krupińskiej, zdjęcia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W czwartek Aga raz jeszcze udowodniła, że nie bez powodu przylgnęła do niej łatka ikony stylu. Świetną sposobnością do wystrojenia się był tak zwany śledzik, na którego gwiazda wybrała się do znajomych. Prowadząca Dzień Dobry TVN na tą specjalną okazję wybrała elegancką, czarną sukienkę bombkę z bufiastymi rękawami, którą urozmaiciła srebrną biżuterią i kosztownym zegarkiem. Włosy na czubku głowy dziennikarki upięte były w kucyk. Świąteczną stylówką Agnieszka nie omieszkała pochwalić się na swoim profilu, zwracając szczególną uwagę na efektowne buty na platformie, które dodały jej centymetrów. Czasem lubię mieć 190 cm wzrostu, napisała pod postem Woźniak-Starak. Jeśli zamiarem dziennikarki było zdobycie morza komplementów w sekcji komentarzy, jej misja zakończyła się sukcesem. 190 cm to chyba same nogi, co za figura, jak modelka, pisali obserwujący. Podzielacie zachwyt internautów?